Cztery.
Hej, witam was wszystkich w drugim odcinku z serii Booster i dziś jestem z...
Ze mną.
No, tutaj macie tą osobę
No i w ogóle ja też nagrywam no, na mój kanał.
i yy, no właśnie jej kanał to, no podam wam link w opisie, a teraz y, robimy booster na trzy cztery też, tak?
Trzy.
Ale poczekaj, nie, bo ja muszę wejść do sklepu Diamond.
A ja już jestem, patrz ty. Justyna dzwoniła.
Ja próbuję na tym, nie, nie mogę.
Trzy.
No poczekaj.
Kurde, co ty robisz?
Nie mogę wejść do sklepu Diamond. Ej, poczekaj, możesz zrobić cięcie?
Yy, zrobię cięcie.
Ok.
Mm.
No. I teraz kupujemy tego boostera na trzy, cztery, ok?
No. Trzy.
Ale... No?
Trzy. Cztery.
Nie zdążyłem. Ile masz minus sześćdziesiąt, to dobrze. No, yy, napiszę, że... Uuu! Oluju, mam cztery awardy. A nie kupowałem tych elfów y, V I P.
Nagrywam. Czekaj, może usunę ten. Zbieram prezenty na audycji. Nagrywam.
Y, pozdrów mnie.
Poz- Pozdrawiam Ronaldo jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, zero, o.
A ja pozdrawiam y, Klal, Klau, Klaldia trzysta.
Ale mi cię ścięło.
No wiem, ale będzie u mnie na odcinku. Hi, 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 hi.
Kurde. Tak, będę musiała przez chwilę. Y, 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 czekaj. Hi, tuby. Pozdrawiam
Ej, hej! Ja już odbieram awardy. I teraz zobaczcie, co się dzieje.
Mac
dwadzieścia statusów Diamond.
zero dziewięć jeden dwa.
Teraz tak. dwadzieścia statusów Diamond. Ja może zrobię czas off, bo są takie lagi.
Ja mam sto statusów Diamond.
Wydałeś wszystkie pieniądze na tą grę.
Nie. Zostałem jeszcze. Pozdrawiam Narlej la, Lady.
Jak coś, to ja mam chipsy.
Hehe. A ja frytki.
I teraz za...
Łomatko bosko, często bosko. Kup pięć, to ja sobie kupię dziewięć rzeczy.
Ym, ja sobie kupię dziewięć rzeczy.
Ej, ja muszę sobie, sobie zainstalować lepszy program do nagrywania, bo ja mam takie lagi. Ej, mam, mam dwa za ten, za elfy.
Serio?
No, a nie kupowałem tych dla V I P ów.
Co?
No. I to odbieram, jo, odbieraj, panie, ale fame.
Tylko Ej, ile masz do levela?
Do levela mam, a ja do dwudziestego piątego. Y, sześć,
Ja, ja mam pięćset sześćdziesiąt do następnego.
ja mam sześć, gdzieś, yy, poczekaj. Nieważne.
Fajnie, że i tak potem pokoju nie ozdobię.
Ja tam miałem sobie nikt w pokoju. O, kupiłem sto fryzur, jestem fajny. O, ktoś wszedł na Skype'a, super. Dasz mi pozdro? Daj mi pozdro.
Zaraz.
Jesteś bogata, daj mi pozdro.
Skąd ty wiesz, ile ja mam diamentów, co?
Masz, uważaj, diamentów dwieście trzydzieści jeden.
Nie.
Kurde!
tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć.
Chyba sobie żarty robisz. Nie masz tyle diamentów.
Nie. No to ja ci ekran udostępnię.
Dobra. Już?
Tak.
Ja. No to dawaj mi pozdro.
Zaraz dam. Tylko muszę... Ała, moje oczko.
Jak ty masz fajnie, ty w ogóle nie masz lagów.
Jeszcze
Poczekaj, zobaczę, ile masz znajomych. Uuu, jak ty masz mało znajomych.
Ilu ty masz znajomych?
dziewięćset pięćdziesiąt trzy, a kiedyś miałem dwa tysiące.
Nie. A ja chciałam zawsze mieć tysiąc.
No to nie miej tysiąc.
Co?
Nie miej tysiąc, nie opłaca się.
Czemu?
No bo wtedy masz za duże lagi.
E, a ile?
Jak masz słabszego kompa. Ja teraz będę miał nowego, no bo e, help usułem.
Ile Wiesz, jak mi tego kompa ścina? Już nie mogę mieć Camtasii. Nie mam w czym programów.
Zrobię niespodziankę. No. Co?
Nie mogę w ogóle tego. W ogóle nie mogę teraz z Camstone nagrywać, a Camtasiu jest najlepiej.
Niespodziankę. No, no, y, ja y, Camtasi nie mam. I nie będę.
Czemu?
Chyba.
Czemu? Przez miesiąc masz, możesz sobie nagrywać bez tego.
Dlaczego?
Bez... No normalnie nie musisz płacić przez trzydzieści dni.
No a ja, prze... a ja mam takiego bandika, może w ogóle nie płacę. I co? Zazdrościsz?
Nie wiem.
No.
Nawet.
Nie, nie mogę cię znaleźć na tej liście osób. Albo jestem ślepy. Gdzie ty jesteś?
Ja nie tylko dziesięć minut nagrywać.
No nie ma cię na liście, gdzie ty jesteś?
Ja cię widzę.
No to daj mi pozdro, ale na tej liście pozdr cię nie ma.
A
Możesz się wylogować i zalogować?
zaraz. Szukaj, ile ty masz znajomych online?
Nie wiem ja. Dobra, rozdaję. Dam pozdro innej osoby nieznanej. Poczekaj, uważaj, będzie losowanie. Uważaj, uważaj, kogo wylosuję? Nie, ty. Ty. Nie wiem, ty. Albo ty.
Kurde. Co ja mam, że ciągle Skype'a odpalam?
No.
Ciągle klikam na Skype'a.
Uwaga. Y, ta osoba wygrywa pozdro. Wysyłam.
Y, co? Ej, nie zaliczyło mi się do kup pięćdziesiąt rzeczy. A ja z tysiąc zyla wydałam. Na jakieś głupie rzeczy, które mi się nawet nie podobają.
A, spoko. Pozdrawiam, kropka, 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 oka, kropka, kropka, kropka. Nie wiem, może sobie kupię ten taki profil Diamond, żeby być fejmem.
Hehe.
Nie wiem, pokręcę się tym głupim kołem. Uwaga, czy ja mam szczęście? Trzymaj za mnie kciuki.
Tu, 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 tu. Kurde. Ale mi laguje.
Tysiąc fame, jej, wow, super. Wygrałem życie.
Brawo! O matko, nie sprawdzam skarbonki.
Ja nigdy nie sprawdzam. Skarbonki nie jest podwójnie.
Czemu? Trudno. No co ja z tym mam?
Skype. Ej, taki na filmie. Ej, ekran M S P, Skype, ekran, Skype, ekran, Skype.
Co? No właśnie tak mam.
Ale tak przełączasz ciągle, tak nawalasz, tak nawalasz, tak. Tak jak ja teraz?
Można powiedzieć. Można powiedzieć. No kurde.
Dobra, już.
Nie chcę, żeby coś...
Dziękuję, że moje filmy otrzymały siedem odsłon. Dziękuję za trzydzieści osiem autografy, za to otrzymam cztery tysiące pięćset pięćdziesiąt fejmu. Liczę...
trzydzieści osiem?
Co?
trzydzieści osiem?
No.
Że jak to?
No grafów. To jest mało.
To jest dużo.
No to ja to zebrałem chyba w jeden dzień.
Matko Bosko, często. A wiesz, że moja koleżanka w jednym dniu dostała z czterdzieści parę pozder? I wbiła się.
No bo ma pewnie kanał na YouTube, ma tysiąc, dziesięć tysięcy, to jest pewnie Adrianna skąd i prosiło wszystkich, to i pozdro, też pozdro, a i też pozdro.
Nie.
No tak pewnie robiła.
Tak nie było.
Czemu?
Bo nagrywałam z nią wtedy live'a.
A. Ej, zobacz.
Kajsa Sata? Co to jest Kajsa?
Zobacz, to jest takie głupie, bo ty masz mniej subskrypcji ode mnie, no nie?
No. No.
Ale ja nie umiem robić live'ów.
Co?
No.
Jak to?
Kiedyś zrobiłem live'a, ale bez, bez ekranu. I nazwałem go tak.
Bo musisz udostępnić ekran.
Ale właśnie nie wiem jak.
No, klikasz z boku.
O! Oka mi oddała pozdro. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Hmm.
Zmieniłam sobie status.
Wow, super. Nie umiem. Nie umiem zmieniać statusu.
Jak to nie umiesz?
Nie, nie umiem.
Sześć diamentów mam w skarbonce. O, o matko bosko, częstochowsko.
Ej, ty masz Steve'ka w znajomych.
O matko, będę...
Będziesz zhakowana.
Będę musiała... Co?
Będziesz zhakowana.
O matko bosko, częstochowsko.
O Jezu, to mi się tu wyświetliło. I to mi sprawdza, czy mam blisko.
Ej, będę mogła pokazać nick twoje, twojego Skype'a?
Ej, tak. Mogę ja przeczytać.
Dobra, bo mi się...
Albo nie.
Bo, bo mi się nie chce montować filmu tak bardzo. Bo mnie ręka boli od montowania czasami.
No i to jest prawdziwy człowiek.
Ej.
Dałem mu pozdro, a ona mi oddała. I to jest właśnie przyjaźń.
Tak. A dasz mi pozdro?
Co?
Dasz mi pozdro?
Nie.
Czemu?
Bo nie, nie mam cię na liście.
Jak to nie masz mnie na liście?
Jak to? Tak to. Nie mam. Nie będę miał.
Co ty mnie w znajomych nie masz?
Nie, nie mam cię znajomych, wiesz? To jest takie smutne. Nie, nie chciałaś mi... O, poczekaj.
No.
I ja zrobiłem cięcie.
Ile ty masz yy, do następnego levela?
No. O, dostałem pozdro, dostałem pozdro. Jezu, Jezu, o, o. A nie, nie doszło do mnie.
Co? Ile masz do następnego levela?
Ym... Poczekaj, zapiszę ci tą liczbę.
Halo?
Ol, oluju, oluju, miałem wyłączony mikrofon.
No a ja myślę, co, co to ma być?
No nie?
Już do...
Mówiłem tam, o, dostałem pozdro od Klaldia trzysta. Wcale nie znam tej osoby.
<laughs> Kurde. Tuku, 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 tuku. Ej, daj mi grafa, to ja ci dam grafa.
Ej, dam ci grafa, jak dasz mi pozdro.
Ej, dam ci pozdro.
Nie.
Tak.
Czekaj chwilkę. Hmm.
Dzień Wesoli, dasz pozdro, proszę. Hej, dasz pozdro, błagam. Ej, daj mi grafa teraz, ja ci dam.
Już ci daję grafa, wiesz? Czekaj. Poczekaj, już ci daję grafa. Tylko muszę cię wyszukać tam w przeglądarce znajomych.
Ile to masz znajomych online w ogóle?
Yy, zaraz zobaczę, poczekaj, bo cię szukam.
Ja mam czterdziestu paru.
No. Poczekaj, bo spróbuję ci dać grafa.
Czekaj, bo Arta muszę wystawić.
Muszę, ej, mogę dać za, za trzy minuty, poczekaj.
Dobra.
O, czekaj, dziewczyna do ciebie. Dasz grafa? A nie, dałem grafa. O, dałem ci grafa już.
Wow! Dzięki.
To jest graf. Rozumiesz?
Fajny graf, co nie?
No, taki, taki mm, bardzo wybuchowy.
<laughs>
Tak wiesz, wybucha ci na cały ekran.
Klaudia, proszę, dasz pozdro. No nie jestem Klaudia. Jestem Natalia. Dałem Kiciusia jeden, dwa, trzy, cztery. Done. Jest teraz y, że,
Ej, czemu ty nie pozdrawiasz ludzi? Oni ci po prostu nie piszą hej, czy co?
ym, to tu czy, y, publish. Ym, dobra, to niech się publiszuje. Ja muszę teraz poczekać parę minut.
A ty jeszcze nagrywasz?
Co? No bo mi się film dopiero wst-
A, no to pa, bo ona już nie nagrywa, to ja też nie nagrywam. Nie wiem, czy ty nagrywasz, czy ty nie nagrywasz. Ale to był booster, prawie wbiłem dwudziesty, no prawie wbiłem sześćdziesiąty dziewiąty level, tak?
Zaraz. Zaraz. Jak to sześćdziesiąty dziewiąty?
Bo to jest creepy liczba. I tak, poczekaj. Mm.
No ja muszę już kończyć, tylko coś muszę zrobić jeszcze na wyspę.
O matko, i teraz montować to.
Poczekaj, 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 poczekaj. Ja jeszcze muszę mega prezenty wstawić, Jezus Maria. Czekaj. No szybko, szybko, szybciej, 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 szybciej.
Ym, mam nadzieję, że nie widzisz mojego pulpitu.
Nie, wcale.
Free, free recording. dwudziestego pierwszego czerwca. Kurde.
No czemu nie mogę cię znaleźć na tej głupiej liście? Dobra, dobra.
Nie.
Nie wiem, wiem.
Zaraz grywam.
Ale nie tobie, poczekaj. To ja kończę, papa.